Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Lwa w czytaniu miłosnym na kwiecień 2019 roku. Kochani, wiosna tutaj do nas już zawitała, w związku z tym wszystko budzi się do życia, dlatego też postanowiłam właśnie te czytania kwietniowe rozpocząć tutaj od czytań miłosnych, związki partnerskie, relacje. Zobaczymy sobie tutaj w trzech rozkładach dla trzech różnych grup energetycznych, co Twój partner, Twoja partnerka wnosi do związku, jak funkcjonuje w tej relacji, jak tą relację widzi, do czego dąży, jaką postawę przyjmuje wobec Ciebie i zobaczymy również, jaką postawę, jak Ty funkcjonujesz i tak dalej w stosunku do swojego partnera czy do partnerki. Kochani, ja mam już karty tutaj wstępnie przetasowane. Zaczynam w związku z tym czytania dla Was, dla Waszego najwyższego dobra, z miłością kochani, dla Was. Lew, kwiecień 2019, rozkład miłosny, miłość, partnerstwo. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Lwa, dla ich najwyższego dobra. Miłość, Lew, kwiecień 2019. Mam nadzieję, że tutaj tylko piękne, miłosne karty nam zaraz zaczną się układać w tych rozkładach. Zobaczymy. Zaczynamy zatem. Ty w tej relacji, ty w tym związku. Twój partner, partnerka. Tak. No nie, no nie, no tu nie będzie miło, nie będzie pięknie, nie będzie miłośnie, nie będzie całuśnie, wręcz przeciwnie, mamy tutaj związek, mamy tutaj relację, mamy tutaj, mówiąc krótko, patrząc na te karty, powiedziałabym kłótnię kochanków, kłótnię kochanków. Mamy tutaj związek, który po prostu się rozpada się nagle pod wpływem bardzo nagłych, bardzo gwałtownych wydarzeń. Mamy tutaj do czynienia z ludźmi do 30, gdzieś tak powiedzmy do 37 roku życia, nie dalej. Są to stosunkowo młode energie. Zachowania wasze, mamy tak.
Twoja partnerka jest na pewno Twoją kochanką, nie jest Twoją żoną, nie jest Twoją partnerką życiową, jest Twoją kochanką. Twoje zachowania w stosunku do niej, no powiedziałabym złośliwe, powiedziałabym złośliwe, powiedziałabym niefajne, powiedziałabym takie no bardzo też rozliczające. Pokazujesz mi się tutaj, drogi lwie, będę to odczytywać tak, jakbym odczytywała to dla mężczyzny. Jeśli jesteś kobietą, słuchasz, zamieniasz po prostu sobie tę energię. Rycerz mieczy, czyli ktoś, kto w tej relacji, w tym związku, w stosunku do tej swojej partnerki jest po prostu złośliwy, być może przygotował jakąś intrygę, bardzo, bardzo wścibski, doszukuje się czegoś, tak? Coś tutaj mu nie gra. Jest tutaj w tej relacji, w tej sytuacji konkretnej taką osobą bardzo, bardzo rozliczającą, odcinającą jak gdyby ten związek, tą relację. I jest osobą, która tutaj gdzieś tam w kwietniu postanawia, że to jest po prostu definitywny koniec. Zaczyna tutaj podążać w nowym kierunku, nowy początek, buduje nową swoją przyszłość, idzie w zupełnie nową drogę, nie wie jeszcze, dokąd idzie, nie wie, dokąd podąża, nie wie, jak to wszystko się ułoży. Jedna informacja, która tutaj na pewno jest, to jest to, że ten nasz rycerz mieczy jest osobą, która jest na pewno ogarnięta, jak gdyby jest ogarnięta zawodowo, bardzo dobrze radząca sobie w życiu zawodowo i pod względem finansowym również. Jest osobą, która może się cieszyć z tego, co ma. Także taka informacja tutaj o tym, że ta relacja tutaj po prostu w kwietniu się zakańcza. Potrzebuję tutaj więcej informacji, bo jestem ciekawa, jakie wydarzenia, jakie sytuacje ogólnie tutaj spowodowały tak nagły i tak gwałtowny, jak gdyby rozpad tej relacji. Aha. Mhm. Aha, okej. Czyli mam tutaj informację na temat tego, że była tutaj jakaś trzecia osoba w związku, czyli gdzieś tam ta Twoja partnerka poznała po prostu, poznała kogoś, weszła po prostu w jakąś jeszcze inną relację z mężczyzną, który przedstawiony jest, mniej więcej może być to Twój rówieśnik, drogi rycerzu mieczy, drogi lwie. Mężczyzna, który jest tutaj przedstawiony, już pokazuje w karcie rycerza pentakli i właśnie z taką osobą Twoja partnerka jak gdyby tutaj no ciebie zdradziła, tak? Mówimy tutaj o zdradzie związku. Dlatego pewnie tutaj te Twoje złośliwości, intrygi, wścibstwo, dlatego jesteś przedstawiony w tej karcie, bo po prostu tutaj dociekałeś, poszukiwałeś, przyglądałeś się, aż w końcu postanowiłeś dokonać tutaj po prostu jak gdyby rozliczeń. Co odczuwa Twoja partnerka? No wie, że to koniec, wie, że nie widzi już w tej chwili w ogóle wyjścia z tej sytuacji, wie, że to wszystko się po prostu wydało. Nie ma tutaj jak gdyby żadnych argumentów. To jest po prostu koniec. Tutaj w kwietniu się jak gdyby rozstajecie. Co ona czuje? No rozczarowanie, tak? Smutek, żal, wie, że to wszystko po prostu tutaj runęło. Co tutaj jeszcze karty będą? Aha. Równowagę, tak? Równowagę. Co u Ciebie następuje? Pomimo rozpadu tego związku, pomimo rozczarowań, pomimo tej zdrady, pomimo tego wszystkiego, Ty będziesz miał naprawdę siłę w sobie, aby to wszystko po prostu znieść, aby się z tym pogodzić. I na wyniku mam tutaj kartę umiarkowania, tak? Czyli takiej równowagi, balansu w sobie, także jak gdyby powiesz sobie sam, że widocznie to nie było to, widocznie tak miało być, dobrze, że się skończyło. Idę do przodu, buduję nowe życie, ktoś inny zjawi się w moim życiu, z kimś innym będę to życie dzielił. I tego Tobie życzę z całego serca. Dobrze, kochani, zobaczmy, przepraszam Was bardzo. No, przepraszam Was bardzo za to. Wyciszyłam telefon, nie wiem, pomimo to, nie wiem. Dobrze, przepraszam Was jeszcze raz. I już patrzymy co do drugiej grupy energetycznej tutaj. Lew, kwiecień 2019. Miłość, uczucia, związki. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla lwa na kwiecień 2019 roku dla ich najwyższego dobra. Miłość, miłość, lew, kwiecień. Dobrze, zobaczmy, kochani, zatem. Ty w tej relacji Twój partner, partnerka. Dobrze, dajcie mi chwilę. Dla naszego lwa, bez względu na to, czy to mężczyzna, czy to kobieta, przychodzi tutaj po prostu, przychodzi tutaj do Was ktoś, kto będzie ofiarował Wam tutaj uczucie, tak? Będzie ktoś, kto wyzna Wam miłość, kto powie Wam o swoich uczuciach, powie Wam o tym, że te uczucia, te intencje tej osoby są czyste, są jasne, są uczciwe. To jest po prostu wyznanie miłości. Ten człowiek tutaj niczego nie ukrywa, mówi o swoich intencjach, mówi o swoich oczekiwaniach. Natomiast na czym polega problem? Wy tutaj w tej relacji, jak Wy będziecie patrzeć na tą osobę? Wy będziecie widzieć tą osobę jako taką troszeczkę, powiem tak, ta osoba jest tutaj przedstawiona jako rzemieślnik, artysta, ktoś, kto jest naprawdę dobry w tym, co robi, w swojej dziedzinie, tak? Natomiast jest osobą, która jak gdyby tutaj jest osobą, która za mało zarabia. Także tutaj w tym układzie, w tej relacji to jest tak, że Wy się zastanawiacie, tak? Będziecie się zastanawiać ogólnie tutaj, będziecie się zastanawiać nad, będziecie się zastanawiać nad podjęciem decyzji, czy ja mam w tą relację wchodzić, czy ja mam tutaj po prostu swoje uczucia w to inwestować, a muszę Wam powiedzieć, że przyciąganie do tej drugiej osoby będzie tutaj bardzo silne. Tutaj ta osoba spod znaku lwa kieruje się, to znaczy się tak, nie potrafi wyłączyć swojego logicznego myślenia, nie potrafi wyłączyć swojego takiego uziemienia, nie potrafi kierować się tylko uczuciem, tylko ocenia tą sytuację bardzo, bardzo chłodno, tak na zimno. Zwróciłabym uwagę tutaj na to, że mówimy tutaj o energiach takich no, bardzo dojrzałych, tak? Mówimy tutaj o ludziach, którzy są gdzieś tam no, nawet gdzieś około 50 roku życia i jeszcze, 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 jeszcze dalej. I być może ta wasza obawa tutaj o te zarobki, o te dochody, o tego typu rzeczy jest związana właśnie z potrzebą takiej stabilności w życiu, tak? Bo być może wasz dochód tutaj jest jakoś tak no nieduży I kierujecie się tutaj po prostu jakimś takim rozsądkiem, czy aby wchodząc w tą relację, kierując się tutaj na stare lata, że tak powiem, uniesieniami jakimiś tam miłosnymi, abyście nie zaburzyli swojego spokoju takiego egzystencjonalnego w życiu codziennym poprzez właśnie problem z człowiekiem, który naprawdę może mieć tutaj jakieś problemy finansowe, czy po prostu no, ten jego dochód jest bardzo mały, maleńki, tak, malutki. Więc może dlatego tutaj te rozterki. Zastanawiacie się nad podjęciem tej decyzji. To jest raz. Propozycja, z którą wychodzi do Was ten partner, no to jest propozycja, kochani, formalnego związku, tak? Formalnego związku. To jest propozycja po prostu, no, małżeńska, tak? To jest propozycja małżeńska, aby być ze sobą, aby po prostu gdzieś tutaj budować jakoś tą relację. Informacje tutaj, które spływają mi z tych kart, są takie, aby po prostu przestać już naprawdę rozważać to w sobie, tak? Przestać rozważać to w sobie, przestać po prostu budzić, czy być w tym konflikcie wewnętrznym, który gdzieś tam w Was się rozgrywa, aby podjąć tą decyzję. I tutaj właśnie ten kwiecień czy koniec kwietnia, najprawdopodobniej, kochani, wy tą decyzję jednak podejmujecie, bo mamy tutaj przede wszystkim zmęczenie po walce i możliwość odpoczynku, tak? Zmęczenie po tej walce gdzieś tam wewnętrznej z samym sobą, możliwość odpoczynku, bo jako wynik, kochani, mam miłość, równowagę, czyli tak jak ten mężczyzna przychodzi do Was, tak, z tą ofertą, tak Wy tą ofertę jak gdyby przyjmujecie i odwzajemniacie, tak? On tą ofertę składa, a Wy ją odwzajemniacie. I tego Wam, kochani, życzę. Miłości przede wszystkim, miłości, wzajemnego szacunku, wzajemnej radości, a wszystko inne przyjdzie pewnie za tym i pięknie Wam się ułoży. Tego Wam właśnie życzę, bo każdy w życiu potrzebuje miłości, bliskości, drugiego człowieka, z którym może usiąść, może porozmawiać, do którego może się przytulić, na którego może liczyć, chociażby, nie wiem, wieczór w domu i wspólne oglądanie telewizji, czy możliwość wspólnego spędzenia czasu przed kominkiem, tak? Bez względu na to, czy ma się lat 50, 70 czy 80, każdy człowiek ma taką potrzebę bliskości w sobie, radości i cieszenia się drugim człowiekiem, cieszenia się towarzystwem drugiego człowieka. I cieszę się, że właśnie taką decyzję podejmiecie i wasze życie nabierze barw. Tego Wam życzę, kochani. Tego Wam życzę z całego serca. <clears throat> Dobrze?
I zobaczmy sobie teraz, co dla trzeciej grupy energetycznej naszych lwów, kogo nam się tutaj uda ściągnąć, dla kogo będzie ten rozkład partnerski, rozkład miłosny. Lew, kwiecień 2019. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku lwa, dla ich najwyższego dobra. Miłość, kwiecień 2019. Zobaczmy. Już, kochani, patrzymy. Ty w tej relacji. Ok. Partner, partnerka. Co ich dzieli? Mamy do czynienia tutaj z energią kobiecą. Przede wszystkim będę zatem odczytywała ten rozkład tak, jak gdybym mówiła do kobiety. Natomiast jeśli koresponduje z Tobą, jesteś mężczyzną, słuchasz tego czytania, to po prostu zamienić proszę tę energię. Powtarzam to wielokrotnie, ponieważ często z Państwa strony Państwo jak gdyby dopominacie się wytłumaczenia, interpretacji, na czym to polega. No więc tak, królowa mieczy jest kobietą wykształconą, kobietą, która musi zachować swoją przestrzeń, jest kobietą, która jest doskonałym strategiem, jest kobietą bardzo mądrą. W swoim życiu szuka ludzi, czy partnera, czy ludzi, którymi się otacza, ludzi mądrych, interesujących, często partnerów do konwersacji, do dyskusji. O takiej osobie tutaj mówimy. Mówimy tutaj również o kobiecie, która jest energią dojrzałą, tak? O kobiecie około 40 roku życia i wzwyż. Co tu się dzieje? Co tutaj się zadziało? Ta kobieta jest w formalnym związku, w który nastąpił, jest w formalnym związku, który nastąpił tutaj jakiś brak równowagi, tak? Co się wydarzyło? No co się wydarzyło? No wydarzyła się po prostu trzecia osoba w związku, czyli jej partnerowi po prostu przydarzył się tutaj, tak przydarzył się jakiś romans, coś takiego tutaj miało miejsce.
Natomiast ten partner zdaje sobie doskonale sprawę z tego, z jaką kobietą ma do czynienia, tak? Tu mamy kartę, która identyfikuje naszą lwicę, naszą panią spod znaku lwa, czyli doskonały strateg, kobieta mądra i tak dalej. Jak widzi ją jej partner, jej partner widzi ją no, jeszcze wyżej, widzi ją jako cesarzową, tak? Czyli widzi jako tą osobę, która zarządza, tą osobę, która no, jest niezwykle, niezwykle ogarnięta we wszystkich sferach swojego życia. Tak widzi ją partner. O co tutaj chodzi? Mamy tutaj taką sytuację, że ten partner tej naszej kobiety być może jest od niej młodszy. Może być taka sytuacja, dlatego że mamy tutaj jego przedstawionego w karcie rycerza Pentakli. Także, kochana lwico, twój mężczyzna jest najprawdopodobniej młodszy od ciebie, albo jest mężczyzną, który jest taki bardzo niedojrzały, mężczyzna jak dziecko, dlatego też może być przedstawiony właśnie w tej karcie jako ktoś, kto ma na przykład 40 lat, a zachowuje się jak mężczyzna, który ma, nie wiem, 22 czy 25, nie ujmując tutaj nikomu, bo czasami mężczyźni, którzy mają 20 lat, są bardziej dojrzali niż mężczyźni, którzy mają 50. To zależy po prostu od człowieka. W każdym bądź razie ten twój partner to jest mężczyzna, który no nie jest jak gdyby, jesteś z nim w formalnym związku, więc to jest najprawdopodobniej twój mąż lub partner życiowy, z którym tworzysz wspólne jak gdyby gospodarstwo domowe, macie wspólne pieniądze i tego typu rzeczy. Natomiast jest to mężczyzna, który absolutnie jak gdyby nie spełnia, nie uzupełnia tutaj, nie spełnia Twoich oczekiwań, tak? Bo Ty oczekujesz człowieka, który jest mądry, interesujący, który wnosi coś do Twojego życia. Natomiast mężczyzna, z którym żyjesz, no z samej definicji tej karty, to jest człowiek, który jest skąpy, niezbyt inteligentny, leniwy, ktoś, kto nie idzie do przodu, nudny, lubi żyć na czyjś koszt, no takie niefajne rzeczy, tak? To jest mężczyzna, który naprawdę ma wszystkie narzędzia, bo ma i możliwości finansowe, żeby zainwestować, ma wszystkie środki, i konia, i zbroję, i pieniądze, i wszystko, i on może właściwie coś robić, ale on nic nie robi. Spójrzcie, on stoi w miejscu, tu ani on się nie rusza, ani koń się nie rusza, żadnego ruchu, tak? To jest taki mężczyzna, który po prostu nie idzie do przodu, stoi w miejscu, jest leniwy, mu tak dobrze, no ale jemu jest dobrze. No dobrze jest jemu, kochana, skoro ty jesteś cesarzową, czyli kobietą, która często jest bardzo spełniona zawodowo, rodzinnie, i kobietą, która potrafi zarabiać, kobieta, która często ma jakąś swoją firmę, bardzo niezależna, bardzo przedsiębiorcza, przy tym, tak jak już mówiłam, mądra, potrafiąca kierować się w życiu logiką, dobry strateg, potrafi planować, tak, tego typu rzeczy. Jesteś kobietą, która potrafi wykorzystać naprawdę okazję, masz smykałkę do interesów, smykałkę do stabilizacji, do robienia pieniędzy, do zarabiania. Taką jesteś kobietą, tak? I Ty właśnie jesteś w związku z takim mężczyzną, z mężczyzną, który nic nie robi, tak naprawdę nic nie robi, żyje na Twój koszt, na Twój rachunek, pozwalasz się jemu jak gdyby tutaj wykorzystywać i jeszcze do tego wchodzi pod względem takim materialnym, to jeszcze do tego ten mężczyzna tutaj wchodzi w jakąś po prostu relację bardzo niefajną. To jest po prostu, tak jak powiedziałam, zdrada, trzecia osoba w związku. I Ty, kochana królowo mieczy, kochana lwico moja, zastanawiasz się tutaj nad podjęciem jakiejś decyzji, tak? Tutaj w ogóle nad Waszym związkiem mamy kartę koła fortuny. Karta ta mówi o tym, że tutaj nagle coś po prostu, kompletny zwrot akcji, Ty zastanawiasz się nad podjęciem decyzji. Nastają tutaj ogólnie w tym kwietniu trudne czasy, w ogóle zmiana Twojego punktu widzenia. Tak jak Ty byś pod wpływem tego właśnie wydarzenia, tego romansowego wydarzenia swojego partnera otworzyła oczy, zmieniasz punkt widzenia i po prostu zakańczasz ten związek, tak? Zakańczasz ten związek, zakańczasz tą relację i po prostu tym mieczem po prostu odcinasz to, tak? Takie tutaj gdzieś pojawiają się Tobie myśli, pojawiają się Tobie tutaj takie przemyślenia. Dokładnie, dokładnie tak. I mamy, kochani, kartę wieży na wyniku, tak? Mamy kartę wieży na wyniku. Przy tym mamy jeszcze kartę księżyca, więc tutaj najprawdopodobniej jeszcze dodatkowe jakieś informacje dotrą do Ciebie, tak? Bo w tej karcie księżyca to jest ogólnie trudna droga do przejścia, ale to są też takie sytuacje, gdzie pewne rzeczy jeszcze pod osłoną tej nocy jak gdyby wychodzą na jaw, czegoś jeszcze się dowiadujemy dodatkowo, oprócz tej niespodzianki jeszcze czegoś się dowiadujemy gdzieś głębiej i tak dalej. I pod wpływem tych wszystkich wiadomości <clears throat> następuje tutaj wieża, czyli nagle to wszystko runie, ten związek wasz tutaj jak gdyby się zakończy. Ta karta wieży, ponieważ jest tu mowa o formalnym związku, o formalnej relacji, czyli małżeństwo, Jak najbardziej może wchodzić tutaj w grę. Więc, kochani, w tej karcie wieży mamy również informację o trudnych rozwodach, tak? W karcie wieży są to zawsze trudne rozwody, tak? Tak, gdzie na przykład ten wasz rycerz pentakli leniwy, nie idący do przodu, może na przykład domagać się tutaj no, jakichś swoich praw do tego, co było, nie było, wy ze swoim niezwykłym potencjałem w swoim życiu, dzięki swojej pracy, ciężkiej pracy, wytrwałości osiągnęłyście. Kochani, ja Wam dzisiaj pięknie dziękuję. Zapraszam Was gdzieś za tydzień, za dwa, tak jak mówiłam, do spotkania ze mną i moimi kartami przy rozkładach na pracę, finanse, prosperity. Kochani, życzę Wam pięknych, słonecznych świąt Wielkiej Nocy, spędzonej w gronie rodzinnym, wśród osób, które kochacie, z którymi dobrze się czujecie. Dużo okazji do przebywania na świeżym powietrzu, cieszenia się tym wiosennym słońcem i dużo miłości przede wszystkim. Dużo miłości w tym okresie wiosennym, bo to jest piękny czas, kiedy właśnie ten kwiecień, później maj, wszystko po prostu w naszych sercach się budzi do życia i życzę Wam, aby się obudziło tylko w pięknych barwach, tylko w pięknych wiosennych kolorach. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Dziękuję.